Witam Was serdecznie, Paweł Poliwka, Basketo kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się kultowym modelem Nike Air Jordan jeden Retro High. Przede wszystkim odpowiemy, spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy da się jeszcze dzisiaj w tych butach grać. Zapraszam Was do sprawdzenia reszty recenzji. Podeszwa posiada wielokierunkowe cięcia, które sprawiają, że naprawdę bardzo dobrze trzyma się na parkiecie. Wykonana jest z gumy, która bardzo fajnie reaguje przy nacisku. Jak widać, nie trzeba używać dużo siły, żeby tutaj podeszwa reagowała. Przy zatrzymaniu zarówno przez palce, czy przy wykonywaniu manewrów typu pivot i tak dalej, bardzo dobrze reaguje ten but, przyczepność jest bardzo dobra. Bardzo mnie zaskoczył, jeśli chodzi o ten element, więc tutaj będzie prawie maksymalna ocena, przyczepność bardzo dobra w tym modelu kultowym Jordana. Amortyzacja. Oprócz poduszki Air napięcie, tak naprawdę nie mamy nic w tym modelu, co amortyzowałoby naszą stopę. Jest odczuwalna różnica między amortyzacją z tyłu buta a początkiem. Rozwiązaniem, które proponuję, jeżeli koniecznie chcecie w tym modelu grać, korzystać z niego na sali, to wkładka z sektorami amortyzacyjnymi, wkładka, która Wam umożliwi spokojne korzystanie z tych butów. To by było na tyle, jeśli chodzi o amortyzację. Wentylacja. W tym modelu jest bardzo słaba, ponieważ oprócz tutaj tych dziurek na czubku buta nie mamy żadnego innego rozwiązania, które ułatwiłoby oddychanie stopie. W porównaniu z aktualnymi modelami wypada wręcz katastrofalnie. Wentylacja będzie to bardzo słaba ocena. Materiał. But praktycznie w całości wykonany jest ze skóry, co w przypadku wentylacji było dużym minusem. Natomiast w przypadku tego, jak reaguje na ruchy stopy, jest to bardzo duży plus. Jak widzimy, przy użyciu niewielkiej siły bardzo fajnie reaguje. Możemy zgiąć sobie naprawdę mocno. Również inne ruchy tutaj są bardzo fajnie pokazane. Dodatkowym atutem tej skóry jest to, że jest to but bardzo wytrzymały. Nie powinien się szybko psuć. Jeżeli użyjecie go do chodzenia na co dzień, to na pewno bardzo długo wytrzyma ten model. Jeśli chodzi o materiał, to wszystko.
Wygląd. Ta wersja kolorystyczna niesamowicie mocno kojarzy mi się z Michaelem Jordanem i jego wyczynami na parkiecie. Biało-czerwona. Podeszwa wygląda tak, jak wcześniej pokazywałem, cała czerwona ze znakiem Nike na środku. Mamy również tradycyjną łyżwę tutaj naszytą po prawej i po lewej stronie, po dwóch stronach. Na języku mamy standardowy znaczek Air Jordana. Buty bardzo fajnie wyglądają. Dużym plusem jest to, że jest wydane kilka serii takich tematycznych, czyli możecie znaleźć ten model w kolorystyce na przykład New York Knicks. Możecie znaleźć w jeszcze innych ciekawych kolorystykach, które Wam całkowicie odpowiadają. Dla mnie ta wersja jest najlepsza. Jeżeli miałbym kupić te buty, skłoniłbym się ku tym kolorom. Wygląd buta jest bardzo fajny. Podsumowując nasze spotkanie z tym kultowym modelem, w którym Michael Jordan rozpoczynał karierę i, i rozpoczynał swoje show w N B A, można powiedzieć tyle, że nie da się porównać tego modelu do tych, które sprawdzamy na co dzień, które wychodzą na bieżąco, ponieważ nie zastosowano tu żadnych innowacyjnych rozwiązań technicznych, żadnych technologii, a mamy dosyć e, słabą wentylację, mamy słabą ochronę kostki. E, jedyne, co można na plus porównać z butami dzisiejszymi, to podeszwa. Chciałbym do Was zaapelować, żebyście przez ten pryzmat również na ten but nie patrzyli, ponieważ jak wiemy, ma już on dwadzieścia osiem lat od czasu swojego debiutu. Tak więc jak najbardziej polecam Wam te buty do chodzenia. Polecam Wam, jeżeli jesteście fanami Michaela Jordana i jeden bądź dwa razy w tygodniu idziecie z kolegami na salę, wtedy przy użyciu specjalnej wkładki, która poprawi amortyzację i wygodę, jak najbardziej możecie korzystać z tego modelu. Jest on bardzo wytrzymały, natomiast jak wspomniałem wcześniej, ciężko go porównać z modelami nowymi. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, jakieś pytania, oczekujecie porady, chcecie wybrać jakiś model buta dla siebie, nie do końca wiecie jak, zapraszam Was do kontaktu przez komentarze pod spodem recenzji bądź przez kontakt na naszego maila biuro małpa basketo kropka p l. W następnej recenzji spotkamy się już z modelem, że tak powiem, dzisiejszym. Najprawdopodobniej będą to buty z serii Kobe'ego Bryanta z numerem osiem, czyli będą to Kobe ósemki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłem, przybliżyłem ten model i zapraszam do sprawdzenia następnej recenzji. Pozdrawiam.